Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejny odcinek z Simsów. E, już zostały trzy dni z końca tego... Z koń... Zostały tylko trzy dni i zrobimy wszystkich Simów i będziemy mogli już zacząć grać. I będziemy budowali domek. E, więc cóż. Dzisiaj robimy sobie tutaj, kochani, Kathy Walker, która będzie pierwszym dzieckiem, dziewczyną, które zrobimy. Eee, może na początek wybierzmy głos.
Granu. Ha. Ubala Nor. Ugaru. Yanuvo. Gomi Shore Bloma. Granu. Ha. Bula Frasa. Lapa Kazi.
Tak jest dobre. Jeszcze wybieramy cechy, jaka ona będzie. Będzie umysłowe może, albo społeczny dajmy. Dusza towarzystwa, e, co tu zrobimy? Kolor dajmy, bo jeszcze chyba nie robiliśmy żadnego koloru. Kolor to dajmy, że będzie jej ulubionym kolorem, może niebieski. Dajmy, że niebieski to jest jej ulubiony kolor. Jeszcze wybierzemy jakieś cechy. Jedną cechę możemy wybrać tylko. E, styl życia. Mm, to tego nie. Może hobby. Miłośniczka muzyki. Tego chyba jeszcze też nie było, a też zrobimy sobie takie rzeczy, których jeszcze nie było. No cóż, możecie zasubskrybować kanał, bo jeszcze wam chyba o tym nie wspominałem. Zostawić łapkę do góry, no i już przechodzimy do filmu. Może na początek twarz. Zmienimy jej karnację na taką jaśniejszą. Może taka? Tak, taka jest dobra. Eee, detale skóry, no to tutaj zrobimy piegi, skoro jej brat ma piegi, to ona też będzie miała piegi. I zęby. Myślę, że mogłaby nosić aparat. Szkoda, że nie można wybrać innych kolorów, bo by tutaj różowy dobrze pasował do tych włosów. Ale cóż, włosy musimy i tak zmienić. Jakie włosy jej zrobimy? E, krótkie czy... Zrobimy długie włosy. Eee, I zrobimy, które by tu wybrać. Zawsze wybieramy długie włosy, więc e, przygotujcie się. E, I tutaj też może być podobnie. Hmm, te chyba. Są w porządku. No to cóż, teraz tryb edycji detali. Nie lubię tego robić, ale zrobimy. Tak, i zróbmy bardziej tutaj. Odchudźmy jej twarz. Bardziej tak, no i super. Eee, jakieś takie oczy są to dziwne trochę, nie? Czy mi się wydaje? Eee, O. Niech będzie. Może taka pozostać. No i cóż, jeszcze oczy jej zmienimy. Zrobimy jej oczy e, takie bardziej niebieskie. O, te są bardzo ładne, zobaczcie, ale zobaczmy jeszcze inne oczy. Te, zróbmy te. Ale w ogóle oczy to trzeba zmienić. Trzeba zmienić na większe. O, super. Te są dobre. Włosy już mamy, to teraz nos. No, zróbmy jej trochę taki e, bardziej skromniejszy. E... Mhm. Jaki by tu nos wybrać w sumie? Nie mam pojęcia, jaki jej tutaj nos dać. Ten nie. Ten też nie, ten bardziej, ten jest za duży w ogóle. Ten chyba był dobry, w porządku był. Tak, i faktycznie jest w porządku. Usta jej powiększymy na takie trochę bardziej większe. Te są chyba trochę za duże. O, te są dobre. No i w sumie chyba twarz już mamy w ogóle. Jeszcze policzki zmniejszymy na takie, o. W ogóle te policzki jak dla mnie tutaj to są prawie wszystkie takie same. Te jakkolwiek się wyróżniają. I te są w ogóle ładne, <laughs> więc te zostawimy. Yy, Okej. Skoro skończyliśmy już robić jej twarz, czyli powiedzmy, że tak, że tak powiem, ujmę to pierwszą część, to możemy przejść do innej części, czyli yy, do tutaj jej kształtów. Yy, no cóż, nie możemy jej powiększyć tutaj tego i tego, więc yy, cóż, to nie powiększamy. To robimy jej yy, strój codzienny, że tak powiem, i zaczniemy od góry. Od góry. Nie mam pojęcia, jak ona mogłaby się ubierać, ale kobieco będzie się ubierała, tak. Tak zrobimy, żeby ubierała się kobieco. Więc tutaj, tutaj wybierzemy na taki różowy, żeby to było bardziej takie damskie. Ale ta bluza ogólnie jest brzydka, więc tego w ogóle na pewno nie bierzemy pod uwagę. Eee, może wejdźmy po prostu w zakładkę bluzy. Wyjdźmy z zakładki damskiej, bo to w ogóle niepotrzebne i zróbmy jej po prostu taką o. O, jest spoko, ta bluza jest. Wybierzmy jeszcze jakieś spodnie. Mam katar, przepraszam. To myślę, że tutaj spodnie krót, krótkie mogłyby być. E, takie? Nie, bez przesady. <laughs> Takie może bardziej. Nie, takie są już za krótkie.
W sensie taki niefajny jest ten rozmiar, więc zrobimy jednak długie. I bierzemy jeansy zwykłe. I tutaj bierzemy w dodatki. Yy, co to jest w ogóle? Co to jest? Ja się pytam, co to jest, kochani. To jest dużo takich różnych, fajnych akcesoriów. No cóż, wybierzemy jej e, skarpetki. E, takie różowe bierzemy, albo zwykłe białe w sumie. E, I buty. Buty to takie, tylko że zmienimy kolor na... A nie ma na odwrót? No cóż, muszą zostać takie. Ale wygląda nie najgorzej. Brakuje jej czegoś. Dodamy jej okulary. Brakuje czegoś. Pasuje. Teraz już niczego nie brakuje. No i cóż, robimy strój na kolejną okazję, czyli zrobimy jej tutaj taki. Dodamy jej okulary w sumie do każdego tutaj e, stroju. Tutaj w ogóle makijaży nie można robić dla dzieci, więc nie możemy tutaj przejść. Są tylko takie, e, takie wyjściowe, więc dodajemy jej do każdej. Oprócz do snu. E, więc dodamy tutaj też. Mm, tutaj też. Tak, żeby po prostu wszędzie już, żeby później nie, nie wchodzić w to. O, widzicie, tu by się wylosowała czapka, więc po prostu wszędzie dodamy. Żeby było nam łatwiej. A tu nakrycia głowy już są. No i super, tu też dodaliśmy, dodaliśmy wszędzie. No to teraz w ogóle robimy na wyjściowe okazje i możemy zacząć. Na pewno zmieniamy ten sweter, możemy pozostać w zamiarze spódniczki ogólnie, ale tutaj... Yy, tutaj by pasował w miarę bezrękawnik do spódniczki, nie? Albo nie, jednak nie. A może po prostu sukienki wej-, wejdźmy w sukienki. Takie coś? No nie wiem. O, to jest ładne. I buty pasują też. Możemy jeszcze dodatek dodać jako e, bransoletkę. E, ale tu nie ma oficjalnej, więc zrobimy e, jakąś taką... Ta jest fajna, pa-, będzie pasowała. Odchućmy ją.
Wisha Chaba.
Tak, tak jest dobrze. O, tutaj sportowy jest teraz robimy. No to taki sportowy nie może być. Więc idziemy w górne części ubioru i bierzemy bluzę jakąś. Jakąś bluzę, ta by pasowała teraz, ale mm, kolor nie pasuje. Więc zmieniamy na taki.
Spodnie, no to tutaj dresy czarne wydaje mi się, że będą najlepiej pasowały. E, taki, tylko że czarny. Ja, taki jest dobry. Trochę męsko wygląda, no ale niech, niech, niech zostanie. Jeszcze dodatki. E, dodajmy jej e, skarpety. Ta. Na noc. Fryzurę jej zmienimy, bo do spania to tak niezbyt. Taka jest. Będzie bardziej dokładnie. A może takie coś dodamy? Do spania? Chyba nie. Włosy zmienimy na pewno yy, na jakieś do spania. Tylko które? Takie mogą być. I zmienimy to na inny kolor, ale ogólnie pozostaniemy w zamiarze tego szlafroku. Może po prostu damy szlafrok yy, dla każdego dziecka w sumie. I bez kapci damy. I zostały nam już yy, tutaj cztery stroje do wykończenia. Usuniemy tą bransoletkę, bo tutaj nie pasuje, aż gryzie. Aż gryzie jak się patrzy. E, no i cóż, e, tutaj też zostaniemy przy, e, przy zamiarze sukienki, tylko wy, zmienimy po prostu ją na inną. Mm, jakie tutaj się nam pokazują? Co to jest? Co to jest tutaj? Ja się pytam, co to są za rękawiczki? Jakieś dziwne. O to, co to jest w ogóle? Jakie tu są dziwne stroje, kochani. Dobra, więc chyba po prostu trzeba wybrać może taką. Takie krótkie, dziwne jakieś. A to, gdyby zmienić jakiś kolor, jakby to wyglądało? Nie najgorzej, zostawiamy to. I zmienimy bu- zmieniamy buty, czemu ja usunąłem? Eee, zmienimy na taki. Takie buty. No. Jeszcze dodatki dodamy jakąś bransoletkę, może różową. Będzie pasowała. Nie ma różowej, to dodamy białą. Biały do wszystkiego pasuje, prawda? Stroje kąpielowe. Zrobimy na całe ciało. I damy po prostu taki, tylko może jakiś inny kolor, zielony, żółty, jaki by tutaj dać, taki może? Albo taki bardziej. No, może być. Mam wrażenie, że często powtarzam słowo może być. O, to zmieńmy, tylko że to zmieńmy na inny kolor. Zmieńmy na czarny. Będzie pasowało. Zmieniamy buty na takie. Dajemy teraz dodatki. Dodamy bransoletki, takie może bardziej.
Będą w miarę pasowały. Dodamy jeszcze e, skarpetki krótkie na takie. I pasuje na ciepłe dni. Teraz na zimne dni. No to tutaj w zimnych dniach zawsze zmieniałem e, fryzurę na taką, żeby było cieplej, bo taka nie jest, e, nie, nie wygląda na ciepłą fryzurę, żeby... W sensie zimny, nie wygląda na to, żeby było e, to na zimne dni fryzura, więc zmieniamy na taką, jaką miała do snu. E, I zmieniamy jej e, jeszcze tutaj ubiór, bo taki, taki na zimne dni to trochę dziwny. Więc zmieniamy tutaj, tutaj damy, myślę, że bluzy. Bluzy albo swetry. Nie ma na zimną pogodę, no to super. Eee, brązowy. Taki bardziej, nie wiem, czy to be-, beżowy, brązowy, nie, taki jakiś dziwny ten kolor. Spodnie, spodnie, no to tutaj e, też poszalejemy. Takie dajmy. Nie zaszaleliśmy, ale jest git. Jeszcze buty. Tutaj nie ma na zimną pogodę jakichś fajnych butów. Co ja tutaj pozmieniałem? Halo. Taki. Jeszcze dodatki, no to tutaj dodamy e, oczywiście skarpetki, bo jak to dziwnie by było bez, prawda? No i w sumie to jest. Nie najgorzej wyszła. Możecie ocenić w komentarzu, jak wyszła. Zostały nam jeszcze tutaj dwa dni, dwa simy, więc e, pamiętajcie, żeby, e, żeby zostawić e, łapkę w górę. Zachęcam was do... To ja. Już sobie nawet leżę, kochani. Przepraszam was, że spadł. Po prostu poduszkę sobie biorę, tak żeby było mi wygodniej, żeby nie musiał ręki na twarzy trzymać. No cóż, widzimy się jutro o godzinie szesnastej zero zero. Pa, pa! Jutro będziemy robili kolejnego sima.